Siemaneczko, dzisiejszy odcinek jest z Prosem. Oj, czekajcie, bo kamera mi się zlagowała. No i po prostu ten. No i po prostu Pros, no tak jakoś chciał ze mną nagrać ten odcinek. No i po prostu jakoś ten, no. Pro, co ty robisz? <gasps> Ty, Pro!
Co?
Znalazłeś ten!
O!
Złoto, zbieraj!
Dobra, zbieram.
Czemu nic nie mówisz, taki cicho siedzisz? Czekaj, ja poprawię sobie kamerę.
Ty, nie mogę wyjść.
<coughs> Dobra, czekaj. Nie bierzemy na kreatywny, no co wy.
Mam przy sobie złoto.
Tutaj wideo z pierwszej osoby. O, najlepsze to jest takie, o.
Mam już złoto.
Ło, Pro, ile ty tego masz?
Nie wiem. Znalazłem tego dużo.
No to kozak. To zbieraj jeszcze tu. Tam.
Czekaj.
Tu.
Mi już wystarczy. Mam już 19.
Dobra, to potem się podzielimy. Zbieraj te złoto. Ja walę, ile tu tego złota. Chyba jesteśmy w kopalni jakiejś złota, ja nie mogę.
No.
Pro, my będziemy bogaci złotem. No, dopiero zaczęliśmy grać, a już jesteśmy bogaci.
Ty coś jeszcze poszukam. Dobra.
Ja walę, Pro, gdzie ty to znalazłeś?
Nie wiem.
Ja walę, Pro. Kozacko. Powiem tobie, że ja już jestem bogaty.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj sobie kopię złoto, ale tego jest tak dużo, że... Pro, ty znalazłeś kopalnię złota. Tu przecież mogą być też diamenty. Pro, my jesteśmy w kopalni złota, to się nigdy nie skończy chyba. O, skończyło się mi tu. Chyba.
Gdzie ty jesteś? Na dole? Gdzie ty się wkopałeś?
Nie. Tutaj jestem.
Jestem nad tobą. Siema.
Dobra, o, dzięki za kwiatka. Okej, lecimy tędy, tędy, tędy.
Ej, dawaj, wychodzimy.
Gdzie wychodzimy? Ja tu kopię jeszcze, no. Daj mi to, co ja wykopać. Dobra, a ty kop drewno. Poszukaj drewna i je wykop.
No, ja już jestem przy drewnie.
No to kopię, bo trzeba piecyk zbudować, żebyśmy to sobie...
Ale z drewna piec!
No, a z czego się robi piec? Z żelaza.
No.
No.
A ty powiedziałeś, że z drewna.
A, sorry. No, mogłem się pomylić. A ja tu zbieram, bo tu mogą...
A, crafting trzeba zrobić.
No.
Ej, poczekaj.
Dobra, już jesteśmy. Jestem. Dobra, lecimy tędy. O, pyk, pyk, pyk.
Jakie rzeczy tu mogę kupić?
O, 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 tak. Tutaj, o.
Boże, Pro, ale ty jesteś kozak. Dzięki tobie znaleźliśmy taką kopalnię, gdzie tu jest tyle złota.
No.
Boże, Pro, jaki kozak. I to bez żadnych hitów i w ogóle ściem. My będziemy tacy bogaci.
No.
Boże, ale ile tego jest tu? To jest takie możliwe?
No, możliwe.
Może dalej też coś będzie, ale nie sądzę. W sumie, ile tu jest jaskiń?
Dobra, mój... Nie wiem, chyba z jedna.
No, to szkoda.
Tylko.
Ale patrz, co ty tu znalazłeś.
No widzę.
Da się tak?
No da się, a jak?
No, właśnie tak, że my będziemy bogaci. No. Właśnie tak. A, wywaliło go, to zaraz wróci.
O, już jestem.
O, no dobra.
Jestem, włączyłem się.
No dobra, spoko. Boże, ale chłopie, ty tu znalazłeś, nie wiem, co to jest.
Co?
No to jest, nie wiem, jakieś mody, nie wiem, co to jest, nie wiem, no. To wygląda, jakby były mody jakieś złota. A to nie są mody. My nawet nie mamy modów, bo to nie jest prawdziwy Minecraft.
No, jest.
Boże, no ile tego będę kopał? Chłopie, tego jest nieskończoność. Ja to mogę i kopać, i kopać. O, chyba się skończyło. No.
Idę po te...
O, chyba się skończyło. No co jest? Dalej to jest.
No wiesz.
Ej, chłopie, ile tego jest? I dalej.
Daniel, bazę tu zrobiłem dla nas.
Ja nie mogę, ile tego jest?
Daniel, bazę tu zrobiłem.
Dobra. Aha, kilof mi się skończył.
Mam diamentowy.
Kilof mi się skończył.
Spoko.
Dawaj diamentowy ok.
Ale Daniel był mi tu potrzebny do naszej bazy nowej. Oj.
Jakiej bazy?
No bazy.
O Boże. Sorry, że w ogóle ten tak zatrzymuję, ale jestem chory trochę i... No i no.
To nie nagrywaj odcinków po prostu.
Nie no, co ty, ja tutaj się staram jak najbardziej nagrywać.
Dobra, zbieraj dla tego Filipa.
No, zbieram.
Bo ma chore serce.
No, to poważna sprawa. Właśnie. Link będzie w opisie w ogóle, że no tam będzie link. Dobra, lecimy.
No dawaj to mów, co chcesz mówić.
Już nic.
A dobra.
Dobra, ale weź mi to rozwal, bo ja nie mam jak wyjść. Tu jestem, halo.
Ale nie widzę cię. O, widzę. Co mam ci rozwalić?
No to, żebym mógł wyjść, o. O, dzięki. Dasz mi tego kilofa?
Ale mi potrzebny był, patrz.
A pójdziesz na dwór, tam na dół i... W sumie...
Mam patyki. Ej, a weź poszukaj mi tym kilofem, no, węgla.
No diamentów szukam. A no to mam ten.
Węgla, daję ci.
Masz.
O, to daj mi ten kilof. To nie jest węgiel.
Jest.
Daniel.
Tylko ty masz inne bloki.
Niby.
No i to wypal.
Ale. O.
No i u ciebie będzie węgiel jakby. Bo tu masz coś takiego, no. Dobra, to ja tu będę, no nie? O, ale to niszczy. Spoko.
Ty, ale nie mam węgla. A. Mam. Czekaj, tylko. O. Tu.
O, jak fajnie się czuję. Ile złota wydobyliśmy. O, zaraz będą potwory.
O, pali mi się.
Ty, kolejna, kolejna tata.
Co, jaskinia?
Dobra, już jestem. Tak, ta jaskinia kolejna. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Ja tu muszę stąd wyjść, bo tu będzie zaraz tyle creeperów.
Daniel, chodź, bo ja tu jestem. Chodź do naszej bazy nowej.
Ej, ty tam masz ten?
Patrz.
Ej, a ty, ja tu mam węgiel, chłopie.
To kop go. A ja tu nas zakleję.
A to dla ciebie też jest węgiel? W sensie, ty to możesz sobie robić z tego coś?
No.
Potem?
No nie. Czekaj, bo tu.
A ty masz już te lampy porobione? To czekaj, ja porobię. O, wypalę sobie ten.
O, patyk.
To powypalam.
Nie no, Daniel. Weź mi daj węgiel. A, mam węgiel. Ale patyków nie mam. Bo włożyłem tam.
Dobra, czekaj.
Weź, zrobię podchodnie.
Powypalać. Paliwo. A paliwem może być węgiel?
No! Patrz, takie coś mi potrzebne. Nie takie coś.
To trzeba wypalić węgiel. To idź po drewno zbieraj.
A po co mi?
Żeby wziąć i to podpalić i wtedy nam się zrobi wszystko.
Nie, a weź ty pójdź, bo ja nie mam nic do obronienia.
No dobra. No dobra.
A ty masz diamentowy mieczyk.
Tu jest żelazo jakby co.
Dobra.
O, złoto, jeszcze jedno. Dobra, lecimy.
Ale daję to było do obrony.
Hop, hop.
Ale dobra.
Nie to nie. Dobra, i tak oni znają moje imię. A, bo to chodziło, żeby oni nie znali mojego imienia. Ale dobra.
To sorry.
Oni i tak będą znali. Dobra, trudno. O, ty stary, kolejne złoto.
Dobra, to ty masz już staka.
No.
I 43. Weź idź po te drewno, bo ja tu nie mam. Bo mi tu zimno jest.
No mam trzy drewno. No dobra, dobra, no. No dobra, już idę, no.
Nie mam co tu palić.
Ty, stary, ale fajnie znalazłem te ślimaki.
To nie są ślimaki.
A co to? Galaretki.
A wypaliłeś se...
Nie no, nie wypalę, bo ja teraz zbieram galaretki.
Boże! Zbiera se galaretki.
A jak ty niby masz diamentowego kilofa, co?
Normalnie.
No jak normalnie.
Zdobyłem se.
No jak se zdobyłeś?
Daniel, bo mi tu zimno jest.
No dobra, ja sobie zbieram tutaj, wiesz, no. Wow.
Weź te...
No, no, no nie no, poczekaj chwilę, bo patrzcie, co ja znalazłem.
Oddaj mi ten diamentowy kilo.
Nie, no ale czekaj, bo ja mam tu jeszcze galaretki. O, drewno, galaretki. O, jak fajnie. O, jak fajnie się skaka. O, jeszcze tu mam. Ja wolę, jeszcze tu jest kolejna jaskinia. O, ej, ej, ej.
Mówiłem.
A?
Ja chyba cię widzę. Siema.
Uciekam, uciekam. Tam są creepery, uciekaj!
Za to.
No ale weź mnie nie bij, bo zaraz nas wszystkich pozabijają. Nie będziemy mieli nic, bo to znika.
A.
<coughs> Bo tak ustawiłem, żeby znikało. Gdzie?
Daniel, mam tu węgiel. Weź to wykop.
A gdzie ty masz dom, a nie węgiel?
A, dom. To ciekawe pytanie. Muszę się tu podsadzić.
Dobra, tędy lecimy.
No Jezu, no.
No, a tam masz dom.
Wiesz już?
No, tutaj idę.
Ej, a gdzie ty jesteś?
Ej no! Ja myślałem, że tu jest nasz dom.
Ech.
No.
Mamy, rzucę ci na głowę 12 dilta.
Ja mam bloki.
Ja
Ja mam co jest tak, takich.
Czekaj.
<coughs>
Omijam.
Ale kaszle.
No.
Poradzę sobie.
Ej, ty, ale serio, nie mam naszego domu.
Jest, tylko. No Boże.
A gdzie to było to złoto?
Nie wiem.
O Jezu, i zgubiliśmy się.
Nie, tam. Ja go zaraz znajdę.
Idziemy z... Ja idę.
A tam jest, ha, znalazłem.
O, znalazłeś.
Czekaj, ja tu... Czekaj, nie, bo tu trzeba porobić, patrz, takie o.
Ja
Ja mam cały stak takich.
Masz tego węgla. Bo ja widziałem tam. Mogę to wykopać.
Tak, ja go wykopałem. Wow. Wykopałem go. Dobra, czekaj. Czekaj, tak, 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 tak. Tak, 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 o. Już mamy połowę. Bo to jest taki słaby domek, bo to taki, no nie, początkujący. Dobra. O.
No ej.
Dobra. No, o, no tu jest węgiel.
No gdzie ty?
A to jest taki słaby. To by trzeba było go potem wypalić. Dobra, a taki węgiel tu masz.
Daniel. Gdzie?
<coughs> A ogólnie taki węgiel chcesz? O taki.
Tak.
Kamień i węgiel.
Daj mi to.
No, proszę. I masz złoto. Masz mi wypalić.
Nadal nic.
Co?
Nadal nic. O! Wiem, do czego mi się przyda.
Masz złoto.
Gdzie jest crafting?
Masz złoto. Ale ile tego złota?
Daniel, pomożesz?
Co? No co?
O, dobra, już nic. Dzięki.
Różnic. O, fajnie. No ale nie bij mnie.
No! Odejdź mi stąd!
No ale nie bij mnie, bo ja cię rozwalę kilofem.
No da... Daniel. Daniel. Oddaj mi ten kilof.
Walej. <laughs>
No! Daniel!
Oj, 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 ile serduszek? 4? Co ty? Ej, ale... No nie no, ale nawet kilof te ledwo rozwala. No ej!
<laughs>
Nie bij mnie, bo ci rozwalę głowę. Idę go rozwalić. To ja mu zabiorę piecyk. Zabiorę mu... O, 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 chodź tu, chodź tu. No gdzie ty mnie bijesz? Gdzie ty mnie bijesz? O, jest.
Daniel.
Zbieram wszyściuteńko.
Wiesz gdzie... A patrz, gdzie ja jestem.
Oh my god, no to nie bijmy się.
Wracasz do mnie.
Gdzie jest dom?
No nie wiem właśnie.
To czekaj, ja wyjdę.
Jak mnie zabiłeś, to...
A ja nie wiem, a dobra.
Ja to zbieram. Ej, Daniel, dasz mi ten kilof szybko?
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja muszę cię poszukać. O, czekaj.
Dobra, zjem.
<gasps> Oh my god. A!
Ile złota ty masz?
Ale w ogóle ile tu jest złota?
No właśnie. Ty mógłbyś mi nie zbierać piecyka.
<gasps> O kurczaki.
Co?
Tu jest, jakby to je to powiedzieć.
Co ja tu znalazłem? Ty, lawa tu jest.
Czekaj, ja tutaj buduję piecyk.
Mogliśmy się tak nie bić.
No.
Świniak! Ja mam świniaka! A ty nie masz jedzenia. Ha, ha, ha. Jej. A ja mam jedzenie.
A jakby wypalić ten?
Czekaj. Widzę cię!
Widzisz mnie?
Tak, patrz. Twój napis.
No to ja jestem, jakby to powiedzieć, ja jestem, musisz zjechać w dół.
A. To Daniel. Hej. Pomogę ci zaraz. Już zbieram bloki.
O, chłopie!
Widzisz mnie?
Patrzaj, co tu jest!
Co? Mogłeś tak nie spadać nisko.
Ale tu będzie nasz dom. Chłopie.
To my tam przetrwamy, ja tam wpadam.
<gasps> Właśnie mnie zabijesz. Bo mnie walnąłeś. Czekaj.
Walnąłem cię?
Chyba ogniem. O! O! Gdzie ty jesteś?
Daniel, zaraz. Tutaj. A, już wypływam. Wypłynąłem.
<coughs>
Już do ciebie biegnę.
Widzisz mnie?
Ja wiem, gdzie to jest. Czekaj. A ty jesteś tam na wodę?
Ty królika mam. Zabijam go. Jak on szybko biega, skubaniec. Królik! Przepraszam.
Ty jesteś tutaj? Zabiłeś go?
Przepraszam. No, zabiłem.
Nie wiem, Daniel, ja się zgubię.
Ale wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że twój kilof spłonął. <laughs> I piecyk, i wszystkie bloki golda. <laughs> Ała! Ała. No dobra, przepraszam, no ała, nie bij mnie. No niechcący, no. Jesteś na mnie zły?
O, owca! Będę miał łóżko.
Nie!
Jej.
Ja będę miał pierwszy.
Mam jeszcze od razu jedzenie. Cs. Fajne to. Jej, świniak!
Dobrze. My ogólnie kończymy ten odcinek, no i... Dobra.
No weź nie kończ.
I no będę kończył.
Fajne są te odcinki.
No wiem, ale ja i tak będę musiał kończyć, tak. Nie zrobię takiego długiego odcinka już, bo kaszlę ciągle. Dobra, no to ja za to, że jest już prawie 80 subów, to dla was skoczę stąd do wody. O! Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o subskrypcji i daniu łapki w górę.
Dobra. Ja już nie gram, pa.
Dziękuję, no pa, dziękuję za obejrzenie filmiku.